Plany podziemnego dworca znajdują w 1945 roku Rosjanie. One są tak naniesione, że szukają tych wejść, rozumiecie, nie? Chyba najlepiej wyposażony i w pełni funkcjonalny w Polsce został zniszczony. Jest teraz wysadzany w tym momencie, jak my to nagrywamy. Wzięliśmy szpilkę, taki pręt, nakuwamy i są schody, nie? Kopara, wiecie, nie? No jest.
Dziś pomocy potrzebuje jeden z nas, Dawid, nasz przyjaciel i wierny fan kanału History Hiking. To prawdziwy pasjonat, który zgromadził imponującą kolekcję modeli z czasów II wojny światowej. Niestety, zmaga się z ciężką, zagrażającą życiu chorobą genetyczną. Codziennie walczy z osłabioną odpornością, krwotokami, silnym bólem stawów i zawrotami głowy. Jego stan jest poważny i wymaga kosztownego leczenia oraz rehabilitacji. Razem możemy mu pomóc. Wystarczy przekazać 1,5% podatku za pośrednictwem Fundacji Zdążyć z Pomocą. W opisie pod filmem znajdziecie link ze wszystkimi szczegółami. Razem możemy więcej, a każda pomoc ma znaczenie. Witamy w kolejnym kontrwywiadzie. Przyjechaliśmy do Szczecina, a skoro Szczecin, no to oczywiście Kowal. Siema, Kowal.
Witam.
Grzegorz Kowal z kanału Podziemny Świat Oczami Kowala. Link do tego kanału znajdziecie w opisie pod filmem. Dzisiaj z Grześkiem porozmawiamy sobie o podziemnych tajemnicach Szczecina. No ty pochodzisz z tego miasta, dużo rzeczy odkrywasz, no, otwierasz też różnego rodzaju schrony przeciwlotnicze, podziemia. I chciałbym o tym z tobą porozmawiać w kontekście też drugowojennej historii samego miasta. Ale zanim, pamiętacie pewnie odcinek, gdzie wspólnie z Grzegorzem Kowalem między innymi poszukiwaliśmy podziemi w Kamiennej Górze i powiedz, czy od tamtego czasu trochę minęło, udało ci się odkryć coś nowego?
Słuchajcie, no tak, <laughs> jakby jestem spełniony pod względem eksploratorskim w Europie, jestem spełniony. Obiekty, które chciałem zobaczyć, już zobaczyłem i to w przeciągu 2 lat, nie? Taki sobie plan założyłem. A cała historia zaczęła się właśnie tutaj, w Szczecinie, w mieście, które posiada ponad albo około 800 schronów przeciwlotniczych, które powstały w czasie II wojny światowej. Szczecin odegrał bardzo ważną rolę w czasie II wojny światowej, o czym bardzo mało osób wie. Szczecin to mnóstwo zakładów przemysłowych, które zostały wykorzystane w czasie wojny na potrzeby militarne III Rzeszy. Jest tutaj port, stocznia, w której produkowano uboty, torpedowce. Powstaje tutaj też zakład remontowo-wyposażeniowy dla okrętów podwodnych, ubotów. Też powstaje tu czwarta flotylla szkoleniowa. Szczecin to też ostatni punkt nawigacyjny dla alianckich bombowców, które lecą z Anglii przez Danię na Berlin. Skręcają w prawo na Berlin. Układ rzek w Szczecinie Powoduje, nie było nawigacji charakterystycznej, skręcają na prawo, lecą na Berlin, w lewo ewentualnie na Poznań. Jeżeli obrona przeciwlotnicza Berlina jest tak duża lub pogoda jest zła, te wszystkie bomby spadają właśnie na Szczecin.
No właśnie ta obrona przeciwlotnicza Szczecina to jest temat, który mam wrażenie nie wybrzmiewa, a przecież mówimy o obronie, która jest porównywalna z obroną Hamburga czy Berlina, prawda?
Tak, była porównywalna do obrony Berlina. Później już pod koniec wojny tą obronę przenoszą już na gwałt do Berlina. Słuchajcie, pierwsze bomby na Szczecin spadają w 1940 roku. One nie wywołują tutaj dużych strat, ale duże zaskoczenie wśród mieszkańców. I powstają pierwsze szczeliny przeciwlotnicze. Są to płytko pod ziemią, niezbrojone, zygzakowate tunele, które mają chronić przed falą uderzeniową i odłamkami. I tak to trwa do 1943 roku mniej więcej. Później zaczyna się rozwój i Szczecin jest świetnym przykładem tego, jak te schrony ewoluują. W lutym 1941 roku po nalocie dywanowym na Hanower niemieckie władze wydają dekret o budowaniu schronów w dużych miastach o znaczeniu strategicznym. One mają powstawać przy szkołach, szpitalach, urzędach, jednostkach wojskowych. No i Szczecin tutaj niewątpliwie zalicza się do tego, na przykład między innymi, że posiada ogromną fabrykę benzyny syntetycznej, która produkuje paliwo z węgla na potrzeby Luftwaffe. Szczecin to też ponad 135 obozów pracy dla robotników przymusowych. Oni są wszyscy potrzebni do produkcji tej zbrojeniowej. I oni są przeważnie wykwalifikowanymi pracownikami, więc pod ich kątem buduje się też schrony. No bo wyszkolenie nowego pracownika na danym stanowisku zajmuje dużo czasu, a tego czasu już nie ma tutaj, nie? Mamy tą czwartą flotylę szkoleniową U-botów. Tutaj wyszkolono ponad 20 tysięcy marynarzy Kriegsmarine do obsługi okrętów podwodnych. I Szczecin odgrywa taką cichą rolę w bitwie o Atlantyk. W Szczecinie też odgrywa się finał Wielkiej Ucieczki. Znacie pewnie Wielką Ucieczkę z Żagania. To finał odbywa się tutaj. To tutaj Polak zostaje zabity, a dwóch chyba, bodajże nie chcę skłamać, Anglików ucieka na północ statkiem, marynarze ich przewożą, więc to są takie ciekawe historie.
No, mówisz o tym przemyśle zbrojeniowym, który rzeczywiście w Szczecinie był potężny. Przecież w Szczecinie znajdowała się też fabryka podzespołów do Panzerkampfwagen 5 Pantera, ale fabryka też karabinów Mauser Karabiner 98K i ja akurat obserwuję.
Tak.
I amunicji, obserwuję twój kanał i ja wiem, że ty tam się kręciłeś.
Amunicji, tak. Słuchajcie, i to jest najsmutniejsze jest to wszystko, że ona została zniszczona, ale ogromny kompleks podziemny został. Drona podwodnego, którego <laughs> kupiliśmy
Z Kamiennej Góry zresztą. Tak.
właśnie w Kamiennej Góry, został tam spuszczony. I to jest jeszcze jaka tajemnica jakby do odkrycia, tam to zostało, czyli budynku, w którym była produkcja tej amunicji i tych karabinów już nie ma, ale ogromne podziemia jakby zostały. No mamy pewność, no wpuściliśmy drona, on pływał po tych halach podziemnych, nie wiemy, co się kryje niżej, czy został ten sprzęt, no nie ma świadków, już nie możemy dotrzeć, nie? Po prostu ten czas minął. Trzeba pamiętać, że Niemcy Uciekają stąd, zresztą ci młodzi ludzie jadą na wojnę, a do obrony przeciwlotniczej tutaj są dzieci jakby użyci.
Kowal, więc jakie w ostatnim czasie schrony w Szczecinie, o ile w ogóle jeszcze takie są, bo obserwując twoje działania, <laughs> ja mam wrażenie, że ty byłeś już w każdej możliwej dziurze w tym kraju. Jakie ostatnio obiekty udało ci się odsłonić i przede wszystkim, a widziałem to, drodzy widzowie, na własne oczy, jakie emocje towarzyszą Kowalowi przy odsłanianiu różnego typu podziemnych obiektów. Jak ty się czujesz, wchodząc do nowego miejsca? Chciałbym, żebyś opisał swoje emocje i schrony, które udało ci się w ostatnim czasie od naszych poszukiwań odkryć. Czy coś jeszcze w Szczecinie jest nieznanego, coś niedostępnego?
Słuchajcie, szacujemy, że było ich około 800, a ta lista tych schronów na dzień dzisiejszy jest około 300. Czyli ta dalsza część, ja nie mówię, że one są zaginione, one są zapomniane. I udało mi się dotrzeć do jeszcze żyjących świadków, którzy przekazali mi informację, gdzie te schrony się znajdują. One z różnych powodów zostały po wojnie albo wysadzone, albo zasypane. To są bardzo ciekawe rzeczy. Udało mi się pokazać strzelnicę Kriegsmarine, czyli jak mówiliśmy o tej, dzisiaj jest tam stocznia remontowa Gryfia, tamte uboty uszkodzone przepływały na drugi brzeg Odry i pod ogromną dzisiaj stoczniową halą znajduje się ogromny podziemny kompleks, powiedzmy nawet kapsuła czasu. Jest tam maszyna do przestrzeliwania broni, świetnie wyposażona. I w kontekście więźniów jeszcze chcę coś tam powiedzieć, robotników przymusowych, że ten socjal dla robotników polskich, przymusowych i radzieckich był identyczny jak dla Niemców, nie? Czyli to nie było jakieś gorsze, nie? Te pomieszczenia były wydzielone dla nich, ale ten standard zachowany jest tam do dzisiaj i on jest naprawdę taki sam jak dla Niemców, czy tam dla pracowników niemieckich, nie? To jest takie ciekawe, że ci pracownicy nie wszędzie musieli być traktowani źle, powiedzmy, nie? Na tej zasadzie.
No, z perspektywy niemieckiej to, co mówisz, pokazuje właśnie na przykładzie Szczecina, jak ważna była siła robocza, szczególnie na rzecz tego przemysłu zbrojeniowego, nie? Że nawet dbano o pracowników nie niemieckich, więc to pokazuje, że Niemcy potrzebowali tych pracowników, żeby napędzali machinę zbrojeniową Hitlera.
I teraz tak, wiecie, różnorodność tych pracowników, jeńcy francuscy, włości, węgierscy, radzieccy. A wiemy to wszystko po tym, że w Szczecinie są unikatowe schrony budowane z prefabrykatów. Wbrew pozorom Szczecin nie jest płaski, on jest górzysty. I Niemcy wykorzystują byłe sztolnie pokopalniane między innymi też, już gotowe, i w bardzo prosty sposób z prefabrykatów, czyli dół, kładą taki betonowy klocek, na stropie jeden, drugi i strop, tak? Czyli i budują w ten sposób bardzo szybko. Jeńcy, którzy budują te prefabrykaty w filiach betoniarni, podpisują się. Są tam wyznania miłości, piosenki, miłości do Stalina, ale też podpisują się tam dwaj nadzorcy, Oberführer Pepke i Hoffman. To są dwa nazwiska, które pojawiają się w szczecińskich schronach. Są daty budowy tych prefabrykatów. To są takie osobiste historie, nie? Daty kobiet, które budowały tam, podpisują się. I te napisy są pisane, co dziwo, łamanym niemieckim, czyli tak chyba, żeby Niemcy widzieli, wiecie, żeby znali znaczenie, nie? Taki utkwił mi jeden napis, kocham cię jak niebo, moja mała owieczko na przykład, nie? Słowa piosenki, różne wiersze, więc to trzeba zobaczyć, nie? Bo można przejść ten schron jako betonową rurę, ale można też, jak się zajrzy, wiedząc gdzie, zobaczyć i poczuć tą historię, nie? Te schrony nigdy nie, w większości nie zostały ukończone, bo po prostu brakło czasu, nie?
I te miejsca, o których mówisz, gdzie możemy zobaczyć jeszcze na betonie napisane to, co pracownicy czy więźniowie chcieli nam przekazać, one do dzisiaj są i każdy może do nich wejść, czy po prostu musi odezwać się do ciebie i ewentualnie wskażesz mu to miejsce? <laughs> No bo wiesz, to są niesamowite historie, no bo tak jak mówisz, dla znacznej części ludzi, którzy nie interesują się podziemiami, tak?
Znaczy inaczej.
Dziura w ziemi będzie zawsze bunkrem, nic nieznaczącym schronem przeciwlotniczym niemieckim i tyle. A ty jednak pokazujesz, opowiadasz nam tutaj o historiach pracowników, którzy zostawiali swój jakiś przekaz na tych prefabrykatach.
No i to jest bardzo ciekawe, że możemy spotkać gdzieś na przykład ołówkiem, nie?
To jest fascynujące.
A tutaj jest jakby wyryte w świeżym betonie, rozumiecie?
Mhm.
To jest niedozamazalne do dzisiaj. To przetrwało do dzisiaj dlatego, że jest to niezamazalne po prostu. To są emocje. Szczecińskie schrony są budowane w tej metodzie właśnie jak z prefabrykatów, jest tak dolewana taki beton na deskach i tam w tym świeżym betonie też się podpisuje, nie? Są podpisy też kobiet. No to jest ciekawe, nie? Że w pracach budowlanych, tych betoniarskich, pracowały też kobiety. I słuchajcie, moim takim wielkim marzeniem, oprócz tego, że jestem już spełniony jakby eksploratorsko w Europie, odwiedziłem mnóstwo, dane było mi jakichś obiektów militarnych naprawdę, bardzo ciekawych. Byłem w obiektach, o których ludzie mogą sobie nawet nieraz pomarzyć, nie? Że pod względem...
Ale jakie to obiekty? To konkretnie.
Słuchajcie, no, <laughs> niektórych nie mogę mówić, że tak powiem. <laughs> Są zachowane w świetnym stanie i ich nigdy nie mogę nawet pokazać, nie? No bo są jakby pilnowane. No nie wszędzie te wejścia są, powiedzmy, <laughs> ogólnie dostępne, że tak powiem to w cudzysłowiu, ale są obiekty, na przykład linia Maginota, nie? Słuchajcie, wszyscy się tutaj zachwycają MRU. Ja też się zachwycałem, dopóki nie pojechałem do Francji i nie weszłem do ogromnego kompleksu podziemnego, który został wyposażenie z II wojny światowej. Kotły, łóżka, napisy, szpitale, wiecie, to jest wszystko, nie? Ciągniesz za łańcuch od granatnika i platforma się wysuwa, nie? To są takie tematy, nie? Słuchajcie, Włochy, Opera 10, 2100 metrów nad poziomem morza w górach, betonowe czapy, twierdza wybudowana z rozkazu Mussoliniego, nie? Potężny obiekt, nie? To były takie moje cele, które spełniłem.
Najbardziej mi zależy tutaj na tej ziemi szczecińskiej. Chciałbym odkopać, odnaleźć i udokumentować jak najwięcej tych zapomnianych podziemi, bo jak już nie ja, to kto? Nie ma już takich moich następców, nie widzę, nie? Nikt się nie pojawia tak naprawdę, nie? Mi na tym zależy. Słuchajcie, wyburzane są w Szczecinie schrony, one przegrywają po prostu z deweloperami. I ja wiem, że jest oburzenie wśród mieszkańców, że słuchajcie, no są czasy ciężkie, na wschodniej granicy jest wojna, a my niszczymy schrony. Tylko musimy mieć świadomość, że te schrony w czasie wojny już nie nadawały się, one nie spełniały norm. Ten rozwój technologiczny broni był tak duży, że one po prostu nie spełniały pewnych norm. Jako muzeum to jest okej, nie? Ale przy dzisiejszej broni, no tylko tyle, że psychicznie ci ludzie by się czuli bezpieczniej, że mamy gdzie się schronić, a tak naprawdę nie mamy gdzie się schronić i to jest taka prawda, nie? Więc ja je próbuję udokumentowywać w każdy możliwy sposób, nie? Teraz nagrywałem bardzo fajny schron wojewody, chyba najlepiej wyposażony i w pełni funkcjonalny w Polsce. Został zniszczony, jest teraz wysadzany w tym momencie, jak my to nagrywamy. I chciałbym odkopać te zapomniane podziemia, dotrzeć, bo żyje jeszcze kilku świadków i właśnie przez ten kanał, który mam, oni do mnie dotarli w jakiśkolwiek sposób. Mnóstwo jest legend oczywiście, ja je wszystkie badam i dużo się nie potwierdza. Ale <laughs> mieliśmy taki przypadek, że słuchajcie, starszy pan mówi, a tutaj jak byłem dzieckiem, to Niemiec tu mieszkał i pilnował schronu. I wiecie, taka historia, wiecie, że niewiarygodna, no Niemiec, Reichsmarki, tu, tego. Ale pewnej niedzieli nie mamy co robić, pojechaliśmy z kolegą, nie? Wzięliśmy szpilkę, taki pręt, nakuwamy i są schody, nie? Kopara, wiecie, nie? No jest. To takie...
No i jak się wtedy czujesz, jak wiesz, że się potwierdza? Co ty wtedy masz w głowie? Bo widać na twoich filmikach, jak wchodzisz do takich miejsc, swego rodzaju euforię. Jakie to są emocje? Czy potrafisz je opisać?
Kurde, no powiem wam, że czuję się jak Indiana Jones, nie? Taki, wiecie, odkrywca, nie? Chciałbym, moje takie marzenie to chciałbym wejść do takiego świetnie zachowanego, wiecie, że od czasu wojny, bo nie ukrywajmy, te schrony, o których mówią mi świadkowie, no oni skądś o tym wiedzą, czyli musieli tam być, więc tam nie będzie żadnych skarbów. Ja nie jestem poszukiwaczem skarbów, a poszukiwaczem przygód, nie? Mnie tam nie było i chciałbym je udokumentować, pomierzyć i zrobić taką, wiecie, ile się da taką dokumentację, która by mogła kiedyś tam powiedzieć, ile tych schronów na terenie Szczecina były, w jakiej metodzie były budowane, z jakim przeznaczeniem, bo to też jest ważne, nie? Na przykład jest w Szczecinie schron, który od dziecka, bo chodzę od dziecka po szczecińskich schronach, nie dawał mi spokoju. No i 2 lata temu udało mi się rozwiązać zagadkę, nie? Przez to, że jeden z moich widzów wysłał mi zdjęcie z drutem kolczastym i napisał, że w okolicy tam. I ja tak powiązałem kropki, nie? Może ci się przyda, nie? Mój tata tam stał. No i zacząłem drążyć i okazało się, że właśnie podziemia miały być podziemiami dla potężnej radiostacji, która właśnie miała tutaj nasłuchiwać dla obrony przeciwlotniczej tutaj do Polic. W linii prostej to jest bardzo krótki odcinek. Jest budynek, w którym mieścił się jakiś ośrodek, powiedzmy, pomocy medycznej, coś w tym stylu. W 1944 roku przejmuje to SS i robi tam radiostację.
Po wojnie przejmują to polskie władze. Pod pretekstem, że nadawane jest Radio Szczecin dla marynarzy, jest zakłócany sygnał Radia Wolna Europa. I to wiemy, że tam było. No ludzie wiedzą, że jest antena, że jest zbiornik nadawczy i budynek stoi na górze. Obok drugiej, nie? Zastanawiałem się, no to czemu Niemcy nie wykorzystują tego wzgórza i nie budują tam pod ziemi, nie? No bo mają radiostacje w piwnicach, wiemy, że mają, nie budują. No z bardzo prostego powodu. Niemieckie mapy pokazują, że wybijało tam źródełko wody pitnej dla tej wsi i więc Niemcy przenoszą na górę obok, wiesz, takie prozaiczne, bo była tam wieś Freundorf, czyli kobieca wieś, było 30 domów i do tej pory tam nie ma nic, tylko jest 30 budynków, może trochę więcej teraz, a schron jest wybudowany według dzisiejszych standardów, jest niedokończony na 351 osób, nie? Ogromny kompleks.
Ogromny schron. Powiedziałeś, że Szczecin to tereny pokopalniane?
Tak, słuchajcie, mało kto wie, tutaj już od średniowiecza były wykorzystywane, kopano tutaj i węgiel brunatny, węgiel, ale też wypłukiwano wodą margiel, z którego wytopiano wapna. Świetnym przykładem jest jezioro Szmaragdowe, dzisiejsze, to była kopalnia kredy. Niemcy budują tutaj kopalnie odkrywkowe, ale żeby wiedzieć, w którym kierunku kopać, tak, w którym są minerały, budują sztolnie poszukiwawcze. Te sztolnie świetnie nadają się na schronienia.
Oczywiście.
I ja mam teraz bardzo świetny temat, bo przez przypadek udało mi się dotrzeć do człowieka, który pokazał mi takie miejsce, które na 100% ma, bo wystaje rura wentylacyjna. Właśnie, że niemiecka ludność ukrywała się właśnie w takich sztolniach kopalnianych, ale nie przerobionych na schron, tylko jeszcze drewnianych, nie? To jest tak, wiecie, w Szczecinie kopalnia, no to jest takie wow, nie? Nikt nie wiedział, nie?
Mhm.
One były odkrywkowe, ale żeby zrobić odkrywkę, budowano sztolnie poszukiwawcze, no żeby wiedzieć, w którą stronę iść, nie? To tak.
I to, drodzy widzowie, co mówi teraz Kowal, jest bardzo ważne także w przypadku podziemi województwa dolnośląskiego, że Niemcy niekoniecznie zawsze budowali nowe podziemia, tylko wykorzystywali już istniejące instalacje górnicze.
Oczywiście.
I tak było w wielu, wielu przypadkach. To niesamowite, jak Szczecin za kadencji Adolfa Hitlera, w momencie, w którym NSDAP rządzi, jak szybko z regionu rolniczego staje się tak uprzemysłowionym regionem. I jakby to źle nie brzmiało, to chyba zasługa nazistów, nie?
Dokładnie. Oni tutaj mieli duże bardzo poparcie, no bo tu w ten rejon rolniczy, nie? Szczecin robi, Hitler robi w Szczecinu prezent, te wszystkie okoliczne wsie są połączone, utworzony jest tak zwany Wielki Szczecin i to staje się trzecim co do wielkości miastem ówczesnej Rzeszy. Co ciekawe, w Szczecinie ma cały ruch być przeniesiony pod ziemię. Plany podziemnego dworca znajdują w 1945 roku Rosjanie. One są tak naniesione, że szukają tych wejść, rozumiecie, nie? Cały ten ruch kolejowy miał być przeniesiony pod ziemię. Tutaj są wały Chrobrego, tak zwane tarasy Hakena. Tutaj wizytuje sam Adolf Hitler. Budowana jest tutaj też autostrada z Berlina do Królewca.
Odcinek tutaj w Szczecinie, w Kołbaskowie otwiera sam Göring tutaj przyjeżdża, kurde, no to są takie tematy, nie?
Tak jest.
Słuchajcie, ci młodzi chłopcy, którzy tutaj nie mają żadnych perspektyw, nagle mogą zostać kim chcą, kierowcami, są wcielani do armii, mają przywileje, rozwój, wiecie, gospodarczy następuje tego wszystkiego, powstają te fabryki, się rozbudowują, nie? Ten przemysł zbrojeniowy, oni tu mają dobre gaże, więc tutaj naciągają ludzie, nie? Więc miasto się rozwija, tętni dzięki temu, nie?
No, wystarczy sobie spojrzeć, jak gościnne było na przyjazd Adolfa Hitlera jeszcze na krótko przed wybuchem II wojny światowej.
Dokładnie.
Kowal, chciałem ci zadać to pytanie publicznie.
O, słucham, aż się boję.
<laughs> Skąd u ciebie taka zajawka na podziemia?
Słuchajcie, wychowałem się tutaj na północnych dzielnicach Szczecina. I te schrony były ogólnie dostępne. Ja po prostu jako dzieciak, no teraz wiecie, ze świeczką czy z taką małą latareczką na płaską baterię, w której przepalała się często żarówka, zaczynaliśmy to zwiedzać. Potem z moim kolegą Łukaszem ta pasja jakby się rozwinęła. Zaczęliśmy odkrywać nowe podziemia na terenie Szczecina. Potem zaczęliśmy już wyprawy, powiedzmy, w młodym wieku jeździliśmy na Kostrzyn, na podziemne miasto, na Sarbinowo, no to były, o Jezu, to były wyprawy życia, nie? Jechaliśmy żółtym takim pociągiem, zbieraliśmy na bilet, kurde. I potem życie zawodowe potoczyło się tak, że i a nie inaczej, kariera jakaś tam i nie było czasu. No i pewnego razu żona zrobiła mi prezent, kupiła mi bilet do schronu, bo wiedziała, że miałem taką pasję, żebym sobie poszedł, nie? Taką na wycieczkę taką, nie? No i tak się zaczęło. I słuchajcie, no schronów, tych bunkrów powiedzmy na terenie Polski jest liczba ograniczona, więc znalazłem sobie alternatywę, sztolnie, nie? To było coś dla mnie nowego odkrycia, jak weszłem w woderach w pierwszy raz, nie, ta woda ściska. No wiadomo, początkowe to były te wszystkie sztolnie walimskie, Riese, wiesz, no to ta tajemnica, też tym przesiąkałem. Ale oprócz tego, że ja jakby zwiedzam to, to chcę poznawać historię, nie? Bo oglądałem te filmy, nie ukrywam wszystkich. No i dużo jest tych historii takich naciąganych, bym powiedział, nie? Tak samo o tych schronach i tak dalej. Słuchajcie, tych legend o podziemnym Szczecinie tu też jest mnóstwo, nie? Na przykład najsłynniejsza, że pod Odrą jest tunel.
Tak, słyszałem o tą legendę.
Że ze Szczecina prowadzi tunel do Berlina, że w Szczecinie jest podziemne miasto. No jeżeli...
Znaczy, ja w ogóle mam wrażenie, że w każdym mieście, gdzie są podziemia, to jest jakiś tunel prowadzący do Berlina.
Tak.
Zauważyłeś to?
Ale słuchajcie, wiecie skąd to się mogło wziąć? Na starych mapach były oznaczane schrony na przykład dla mieszkańców i był zawsze odznacznik na stolicę Niemiec. Jeżeli taka strzałka się pojawiła przed wejściem do danego schronu, mogło się tak zdarzyć, no to można było to odczytać, że to jest tunel w kierunku Berlina. Stąd mogła się taka legenda wziąć, nie? No bo powiedzieć o legendach to jest jedno, ale spróbować je zweryfikować, skąd one się wzięły, dlaczego one by mogły być prawdziwe, a dlaczego nie, nie?
Zweryfikować.
W tym Szczecinie jest kilka. O podziemnym mieście właśnie o tym, że słuchajcie, do Szczecina przyjeżdżają osadnicy z Zabuga, z centralnej Polski.
Może widzieli piwnicę, a niejednokrotnie nie. Tu pojawiają się bandy rosyjskie szabrowników i polskie, nie? Tutaj przyjeżdżają na te ziemie odzyskane ludzie, powiedzmy, nie do końca czyści, nie? Tacy wiecie. I jak pojawiają się legendy o skarbach, to pojawia się też legenda o chowaniu skarbów w tych szczecińskich podziemiach, których jest tutaj dużo. I ci osadnicy z zapaloną gazetą, niejednokrotnie ze świeczką, wchodzą do takiego tunelu, szukając tych skarbów, nie? I to taki jest świetny przykład. Jak ja bym dzisiaj puścił sześcioletnie dziecko ze świeczką do takiej zwykłej opelotki, nie? To jaką historię nam opowie, jak wyjdzie?
Oczywiście. Oczywiście.
Że szło labiryntem tuneli bez końca i tak powstawały te legendy. Doszedł do tunelu gdzieś, gdzie był zalany, szedł w kierunku Odry, na przykład Nawa Chrobrego jest taki świetny przykład. Niedokończony schron dochodzi w dół, idzie w kierunku Odry, tam nie ma nic, jest zalany trochę, nie? Więc wchodzą z tą gazetą, mówią, kurde, na pewno jest tunel pod Odrą, Niemcy tam ukryli skarby, nie? No oczywiście w Szczecinie też są legendy o skarbach schowanych w podziemiach, oczywiście.
Ale przyznasz, że ten proces tworzenia legend na bazie doświadczeń szabrowników, że faktycznie ludzie wchodzili w tym powojennym świecie na tak zwanych ziemiach odzyskanych z gazetą czy z jakąś karbidówką, wiesz, świat bez internetu, więc ta wyobraźnia pracuje, ludzie doświadczeni wojną, nasłuchali się o skarbach, wiesz, ten proces też jest ciekawy, też jest o czym opowiadać, nie? Bo jednak my dzisiaj, w przypadku Szczecina jest tak na pewno też, bazujemy w wielu filmach, a nawet pojawia się to w wielu książkach, bazuje się jednak na tych historiach właśnie szabrowników, nie? Którzy powielali pewne legendy, które zbudowali w swojej świadomości.
No tak, właśnie o to chodzi. Ale szczecińskie schrony to też były apteki. Takie schrony niemieckie były bardzo świetnie wyposażone pod tym względem i ta ludność też schodziła w poszukiwaniu, ale też Szczecin był zbombardowany doszczętnie w 90%. Niektórzy tam spali, więc polskie władze tutaj potem wysiedlali po prostu z tych, wiesz, schronów, żeby tam nie spało, nie? Legendę o Werwolfie.
A, to standard.
No to też, ale no tu o podpaleniach i tak dalej, że wiecie, no tutaj mogło się tam być.
<laughs>
Chociaż wiecie, no tutaj jak ci osadnicy przyjeżdżają, to tutaj zostaje garstka schorowanych Niemców. Tutaj nie ma już tych Niemców tak naprawdę, więc tutaj no słuchajcie, no ukrywać w schronie złoto, no wiecie, schron jest ogólnie dostępny, każdy wiedział o nim, no to jaki jest sens, nie? No to...
Powiedziałeś nam poza kamerami, że twój kanał osiągnął już znaczną ilość subskrypcji i czy jesteś rozpoznawalny już na mieście?
<laughs> Słuchajcie, może nie na mieście, ale bardzo miła historia mi się przydarzyła parę dni temu. Wracam z Dolnego Śląska, bardzo ubrudzony, bo kolega mnie namówił już, wiecie, na czysto już jedziemy na Szczecin, powiedzmy, namówił mnie, chodź jeszcze tu zajedziemy. No okazało się, że była pogoda deszczowa, gliniasta, no ubrudziliśmy się trochę, no i zgłodniliśmy i przejeżdżamy przez Legnicę. No i była tam, powiedzmy, restauracja, kebab, mała budka. Wiesz, wchodzimy tacy brudni, no i ludzie się na nas patrzą, nie? No to pierwsze, no brudni, no to wiadomo, nie? Co to za ludzie wchodzą tu umazani, wiesz, w błocie. Ale za pewny czas podchodzi do mnie taka mała dziewczynka i mówi, czy możemy sobie zrobić z panem zdjęcie? A ja tak, ze mną? Ona mówi, no tak, no oglądam pana kanał, nie? No więc, wiesz, słuchaj, jakby to podszedł jakiś goleś, no to bym zrozumiał, nie?
Oczywiście, no, zerwałem plakietkę, dałem jej w prezencie, jako mojej wiernej fance, kurde, to mi się nie zdarza. Ale historia jest fajna, że właścicielka lokalu mówi, panowie, pizza za darmo, wiecie, <laughs> więc jest rozpoznawalność, skorzystaliśmy na tym, powiedzmy, nie? To taka anegdota. Myślę, że jeszcze do tej rozpoznawalności to jest jakby daleka droga. Ten kanał, on ma być kluczem, nie? Słuchajcie, bo tak jak na Gryfie, nie? Jak na przykład szczecińskie media próbowały się tam dostać, żeby zrobić zdjęcia schronom, nie udało im się, nie? A tutaj napisałem do dyrektora stoczni, powiedziałem, że jestem pasjonatem, że chcę to udokumentować i nawet nie liczyłem na odpowiedź, nie? A tu w ciągu 16 minut dostałem telefon, że mam zgodę na nagrania. Więc udało mi się zobaczyć miejsca, które na przykład przeciętny Kowalski nie zobaczy, no bo są zamknięte na dzień dzisiejszy. Są to schrony na terenie stoczni, w których znaleziono na przykład mapy z 1941 roku i oni je przejrzeli, powiedzmy dokładnie, ale my jako pasjonaci poszliśmy i zobaczyliśmy nowe spojrzenie na te światło, na te mapy, nie? Odkryliśmy nowe karty, nie? Także ta historia cały czas tutaj jest żywa, powiedzmy. I chciałbym ją napisać jeszcze na nowo w postaci tych podziemnych schronów, które chciałbym odkryć. Nie jest to wcale takie łatwe. Naprawdę dużo osób próbuje mi pomóc z tym. Wbrew pozorom ciężki sprzęt zawsze myślałem, nie? Że pozwolenie uzyskam, ale że ciężki sprzęt, nie? Te koparki, skąd ja wezmę na to wszystko pieniądze, no bo to wbrew pozorom ludzie sami się zgłaszają. Jakbyś kowal kopał gdzieś tam, to ja mam koparkę, mam firmę, ci pomogę, wiesz o co chodzi, zabezpieczenie, to...
Tak.
Tylko te procedury, to wszystko nie jest takie łatwe, nie? Po co chcecie to kopać? Słuchajcie, czasy są ciężkie, no i odkopywanie takich schronów, które no nie są jakby, wiecie, no, do nikomu przydatne, to jest tylko problem dla władzy, tak powiedzmy, nie? No bo no po co ty tak chcesz chodzić, jak tam nic nie ma, nie? Przed tobą było 1000 osób, no ale mnie tam nie było, wiecie o co chodzi, nie?
No jasne, jasne. Kowal, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Myślę, że zachęciłeś naszych widzów do odwiedzania Szczecina, a ja zachęcam Was, drodzy widzowie, do tego, żebyście wpadali na kanał Podziemny Świat Oczami Kowala, bo nawet nasz format kontrwywiad właśnie ma dawać głos prawdziwym pasjonatom historii, a Kowal, którego znam już naprawdę kupę lat, no ewidentnie, niewątpliwie takim pasjonatem jest. Więc wpadajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę, komentarz i kibicujemy Ci, Kowal. Mam nadzieję, że jak będziesz otwierał schron, no to zadzwonisz do nas i zrobimy jeszcze wspólnie nie jeden materiał.
Możecie wejść na kanał, tam jest z samego Szczecina ponad 30 filmów, z obiektów najbardziej ciekawych. One są dobrze wyjaśnione, udokumentowane, pokazane te wszystkie napisy, ale są też z innych części Europy i wtedy możecie sobie zobaczyć. Ja wiem, że to jest kanał niszowy, nie każdego to interesuje, tak jak temat historii, ale to jest po prostu mój świat, ten podziemny świat, świat oczami Kowala.
Dzięki jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Widzimy się, pamiętajcie, czwartek 20 i niedziela kontrwywiady między innymi z takimi podziemnymi świrami. Cześć.